Haul zakupowy w Tokio, czyli co kupiłem w Japonii podczas tego wyjazdu. Będę tutaj omawiał tylko rzeczy, które kupiłem dla siebie. Pierwsze będą takie Pikachu ekskluzywne, które można kupić tylko w Japonii. Ten Pikachu jest do kupienia tylko w Pokémon Center Yokohama. Przedstawia Pikachu w yukacie, czyli takim letnim kimonie. Ten Pikachu jest do kupienia tylko w Pokémon Center Tokyo Station. To jest Pikachu kolejarz, który po prostu zajmuje się pociągami. Ten Pikachu jest tylko do kupienia w Pokémon Cafe Cukiernik. Wiadomo, on robi tutaj jakieś słodycze z Pikachu. Co ciekawe, takie maskotki w Japonii są dużo tańsze, niż by się wam mogło wydawać. Kosztują około w przeliczeniu, z tego co pamiętam, 50-60 zł, więc naprawdę drobiazg, a piękna, wspaniała pamiątka i każde z tych różnych miejsc będę pamiętał dzięki posiadaniu takiego unikalnego, ekskluzywnego Pikachu. Także te piękne Pikachu lecą tutaj na półkę za mną. Niedługo się będę przeprowadzał do starego studia, nie wiem, czy pamiętacie, więc i tak będę to wszystko przenosił, więc na razie tak prowizorycznie gdzieś tam je upchnę. Jak już wam wspomniałem, te maskotki są rzeczywiście naprawdę bardzo, bardzo tanie w Japonii. Ten Ogerpon, zastanawiałem się, jaką jedną dużą maskotkę wziąć dla siebie z tego wyjazdu, bo tamten Sprigatito, którego widzicie, przywiozłem go 2 lata temu chyba z Londynu, więc stwierdziłem, że i tym razem wezmę chociaż jedną sporych rozmiarów maskotkę. Oto i on, Ogerpon, Kitakami, drugie DLC do Pokémon Scarlet i Violet. To jest najnowsza gra w momencie, jak to nagrywam i w momencie mojego wyjazdu, więc miałem takie najlepsze wspomnienia, uczucia związane z przechodzeniem tej gry. Opowiada ona piękną historię właśnie Ogerpona, czyli Pokemona Ogra, który żyje w górach i ludzie go nie akceptują. Piękne są detale, wykonanie w ogóle na tej maskotce. Wcale mi się jakoś szczególnie w podróży nie zgniotła, także jestem za to mega wdzięczny. Te nóżki są usztywniane czymś w środku, wydaje mi się, że jakimiś drutami, także było blisko, ale na szczęście nic mu się nie stało. Jestem happy. On kosztował jakieś 120-130 zł. Jeszcze trafiliśmy, będąc w Japonii, na taki dołek wartości japońskiego jena. Oczywiście ja Japończykom życzę jak najlepiej, żeby ich gospodarka poradziła sobie dobrze, no ale dla nas to było szczęście, że akurat po prostu te ceny w przeliczeniu na złotówki były całkiem przystępne, jak tam byliśmy. Także ten Ogerpon też leci na półeczkę. Tam gdzieś obok tego wielkiego Pikachu, w sumie dobre dla niego miejsce. On w sumie nie jest aż taki duży. On nie jest aż taki duży, no ale mały też nie. Ten był do kupienia w Pokémon Center DX. W ogóle to jest Pokémon Center moim zdaniem z najbardziej fajnymi, ekskluzywnymi Pikachu w przebraniach, bo tam jest taki właśnie Kabuki. Jak ktoś nie wie, Kabuki to jest japoński teatr taki tradycyjny. Oprócz tego do kupienia jeszcze Pikachu Greninja, Ninja, coś takiego oraz Pikachu z liściami drzewa sakury na głowie. Mi się najbardziej podobał ten. Stwierdziłem, że nie mam już miejsca w bagażu, więc biorę tylko jednego ekskluzywnego Pikachu z tamtego centrum Pokémon, tego, który moim zdaniem najbardziej reprezentuje fajnie tą właśnie tradycyjną japońską kulturę. Jeśli chodzi o karty Pokémon, to nie kupiłem tego jakoś bardzo dużo. Dla siebie do mojej kolekcji dosłownie kilka kart. Nie miałem zbyt dużego przewidzianego budżetu na takie wydatki własne do własnej kolekcji, ale już będąc w Japonii, no chciałem kupić coś takiego, co wiem, że do mojej kolekcji kart Pokémon bardzo będzie pasować, więc kupiłem sobie takie 3 trenerki w PSA-C. W moim zdaniem korzystnej cenie, fajniejszej niż można to kupić w Europie, więc jestem zadowolony. A że takie właśnie karty Pokémon zbieram, No to fajnie. Oprócz tego udało nam się znaleźć troszkę boksów Pokémon 151 japońskich. Generalnie, słuchajcie, sytuacja z tymi boksami jest taka, że one latały w Polsce po 700-800 zł jeszcze parę miesięcy temu, bo ich bardzo brakowało, a ludzie bardzo lubili ten set, zwłaszcza wydanie japońskie. Teraz był dodruk w Japonii, akurat trafiliśmy z miesiąc po tym dodruku, więc jeszcze gdzieniegdzie dało się kupić i wziąłem tego sporo boksów. No tyle, ile jeszcze miałem miejsca w bagażu i tyle, ile mogłem się zadłużyć na swojej karcie kredytowej, bo wiem, że po prostu w momencie przyjechania do Polski, no to już jest dwa razy droższe niż jak to kupowałem, ale ja tego nie będę sprzedawał, będę to trzymał, słuchajcie, chowam to do piwnicy albo tu gdzieś będzie jako ozdoba, ale trzymam to 5, 10 lat, 15, nie wiem, ale wiem na pewno, że za x lat to będzie warte 5, 10, 15 razy więcej niż jak to kupowałem. Także trzymam boksy nieotwarte, kupione w Japonii w bardzo, bardzo korzystnej cenie. W momencie, jak już chcieliśmy kupować więcej z chłopakami tych boksów, to sprzedawcy się zorientowali, że nie będą nam tak tanio ich sprzedawać i podnieśli nam ceny i w innych sklepach też już ceny zaczęły rosnąć, więc stwierdziliśmy, że dobra, tyle ile mamy tych boksów, tyle mamy. Udało nam się kupić w cenie jedynie kilkanaście, kilkadziesiąt procent wyższej niż ta oficjalna, formalna cena, jak to wychodziło kiedyś w Pokémon Center. Więc i tak, naprawdę jestem zadowolony. I ceny dokładnie może nie podam, ile zapłaciłem, bo nie chcę tutaj robić zamieszania i pod górkę z polskim sklepom. Pamiętajcie, że polskie sklepy muszą zapłacić cło, VAT, opłaty dla tego, kto to kupuje w Japonii, kto to do nich wysyła i tak dalej, więc ja nie chcę tutaj podminowywać i mówić, że ja kupiłem za tyle, a tyle, a w polskich sklepach jest o tyle więcej. No tak, no jak coś sprowadzasz, słuchajcie, z dalekiego kraju, musisz od tego płacić podatki i jeszcze opłaty pośrednikom, no to będzie to zawsze droższe, więc tutaj nie będę się przechwalał. Ja wiem, jaką cenę daliśmy, daliśmy <laughs> fajną cenę, jestem mega zadowolony i trzymam to. To nie jest na sprzedaż, bo moim zdaniem Pokémon 151 japoński to jest set, który będzie bardzo rósł na wartości w przyszłych latach. Jeśli chodzi o inne zakupy z centrum Pokémon, to może pokażę tylko takie przykładowe, bo tego jest sporo. Kupowałem głównie takie drobiazgi życia codziennego, które będę używał na co dzień i wiem, że będą mi przypominać fajne wspomnienia z tego wyjazdu, czyli jakieś długopisy, karteczki, notatki i tak dalej, ale z ciekawszych rzeczy, które zunboxujemy sobie dzisiaj, no to taka figurka Liko. Ona powinna być taka bardzo, bardzo malutka, ale po prostu na pamiątkę tego, że od niedawno jest nowa główna bohaterka w anime Pokémon i zastąpiła Asha na miejscu protagonisty w świecie Pokémonów. I słuchajcie, nie było prawie nic z tą postacią. Jedyna rzecz w sumie, jaką dało się kupić z tą postacią, to jest ta minifigurka. Nie wiem, czemu tak mało sprzedają jeszcze rzeczy z postaciami z nowego anime. Z kapitanem Pikachu, czyli tym nowym jakby Pikachu w nowym anime. Też jeszcze jest bardzo mało rzeczy do kupienia. Wiadomo, że japońskie Pokémon Company rządzi się swoimi prawami, oni tam mają jakieś swoje pomysły na marketing, może po prostu na razie promują inne rzeczy w sprzedaży. No i tak ta figurka wygląda, jest rzeczywiście mikroskopijna. No i jest mini, mini Miniaturowa. No i gdzieś tam sobie stoi. To jest taki drobiażdżek właściwie. Mam też takie karty Pokémon Babanuki. To jest jakaś gra taka logiczna. Powinien być też instrukcja angielska w środku. Ja nie wiem, czy chcę to teraz całkowicie tak rozpakowywać, bo moje dzieciaki, no właśnie, jeszcze trochę mogą być, w sensie nie są za małe, ale ta gra jest po japońsku, ale jest instrukcja angielska, więc mam nadzieję, że dojdziemy do tego poziomu, że one po angielsku będą tak rozumiały płynnie, że granie w japońską grę z angielskim tłumaczeniem nie będzie żadnym problemem, ale wydaje mi się, że do tego tematu jeszcze po prostu z moimi dzieciakami wrócę za jakiś czas, żebyśmy mogli w to razem pograć. Na razie trzymam to w opakowaniu i zapowiada się ciekawie. Kupiłem też takie zeszyciki, moim córkom oczywiście kupiłem takie bardziej sweetaśne z Pikachu i tak dalej. Sobie kupiłem taki z Ceruledge'em i Armarouge'em. Kozackie, nie? I w Japonii takie coś kosztuje tam, nie wiem, 5-10 zł. Niesamowicie fajna rzecz. Kupiłem te kartridże, słuchajcie, do grania na tych automatach w centrum Pokémon, ale przecież nawet nie zdążyłem tego otworzyć i zagrać, a w Polsce, w ogóle w Europie, nigdzie na świecie nie ma tych automatów poza Japonią, także to muszę przywieźć ze sobą do Japonii następnym razem. I na te kartridże łapie się Pokémony, a na tego się wybiera chyba trenera, coś takiego. Także to jest taki zestaw startowy do grania na tych automatach w centrach Pokémon, a 7 lat temu jak byłem, to już były te automaty, teraz dalej były, więc domyślam się, że nawet jak wrócę za parę lat do Japonii, to też dalej będą. No i kupiłem taki, słuchajcie, album na karty. Właściwie to jest taki, klaser, bo on ma sztywną okładkę. On jest w tematyce Hisui łamane na Sinnoh. Takiego właśnie albumu potrzebowałem z twardą okładką i tutaj można też doczepiać więcej kart, więc przyda mi się to niesamowicie. Dużo miejsca na karty, super sprawa. Fajnie, będzie tutaj uporządkować wszystkie moje karty, moją aktualną kolekcję, między innymi w tym albumie. Niedługo będzie ten filmik z całej mojej kolekcji kart Pokémon. Myślę, że w ciągu miesiąca się powinien pojawić. Jeśli chodzi o Pokémony, to dla siebie w sumie to jest tyle. Wcale nie aż tak dużo jak na wielkiego fana Pokémonów jak ja, który ostatni raz był w Tokio tak 5-6 lat temu. Ale też z innych firm kupiłem sobie parę rzeczy, na przykład z Tokio Disneylandu kupiłem sobie tylko jedną pamiątkę. Fajnie mieć pamiątkę, że tam byłem, także magnesik z myszką Miki, Tokio Disney Resort poleci gdzieś tam na lodówkę. Równowartość około 25-30 zł. A jakość wykonania bardzo, bardzo fajna. Odpakujmy to sobie. No i rzeczywiście no taka jakość, że ciężko by mieć jeszcze wyższą jakość na magnesie. Raczej to jest taka topowa, topowa jakość wykonania. Fajnie. Ze sklepów dla mnie też bardzo ważny podczas tego wyjazdu był sklep Nintendo. Także tak, oficjalny sklep Nintendo w Tokio. To był dla mnie ważny punkt programu. Nie byłem w nim nigdy, ani podczas mojego wyjazdu do Japonii 7 lat temu, ani 6 lat temu. Także jak zobaczyłem tam ceny, to kurczę, ale fajne, przystępne, naprawdę. I szczerze mówiąc, to trochę boli, że u nas w Polsce granie na Nintendo no jest dużo droższe w porównaniu niż w Japonii. Tam równowartość nowej gry Pokémon to jak przeliczałem było około 160-170 zł. U nas jak wychodzą nowe Pokémony, no to ile kosztują w sklepie? 250 zł. Także różnica jest spora. Te całe zakupy, które zrobiłem w sklepie Nintendo, łącznie kosztowały mniej niż 200 zł.
A trochę tego jest, zaraz sami zobaczycie. Także naprawdę te rzeczy, co tam kupiłem, moim zdaniem były w bardzo, bardzo dobrej cenie. No i same też reklamówki mi się mega podobają. Ja wiem, że teraz w Europie odchodzi się od plastikowych reklamówek, w Japonii absolutnie nie. Wręcz przeciwnie, wszędzie dają ci plastikowe reklamówki, jeszcze takie grube, z grubego plastiku, naprawdę dobrze wykonane. Także będą na pewno na jakiś tam basen, czy rzeczy, gdzie trzeba po prostu mieć mokry ręcznik. Fajnie go sobie wrzucić do na przykład plastikowej reklamówki, żeby nie zamoczyć plecaka i tak dalej. Zostawiam sobie te reklamówki na pewno do wielokrotnego użycia. A w Nintendo kupiłem tak, takie foldery z Mario. Słuchajcie, w Japonii bardzo takie typowe jest wkładanie różnych dokumentów do takich właśnie folderów. Każdy, no nie wiem czy każdy, ale większość <laughs> osób, powiedziałbym tak jak spotkałem, ma przy sobie w plecaku albo w torbie właśnie takie foldery, że jak dostanie jakiś dokument czy papier, nie zgniata go gdzieś tam po kieszeniach, tak jak nieraz w Polsce, na przykład ja jestem temu winny, tylko ładnie sobie pakuję do takiego folderu usztywnianego, żeby się nie pogięło i takich sobie wziąłem chyba 4 albo 5. Oprócz tego, moi drodzy, to jest notes tak naprawdę, ale w kształcie kartridża do Super Mario Bros. 3. Także nie wiem nawet, czy to odpakowywać, bo samo opakowanie jest przepiękne z tymi scenami właśnie z gry Super Mario Bros. 3. No wygląda to po prostu nieziemsko. Na razie nie chcę tego otwierać, ale wierzcie mi, że tutaj się otwiera po prostu i w środku jest notes z wieloma kartkami. Chyba po prostu gdzieś tak postawię na półce i będzie stało. To wygląda prześwietnie. A, no i jeszcze słuchajcie, kontroler. Klasyczny kontroler do Nintendo Switcha, ale w kształcie właśnie kontrolera do Super Nintendo, czyli w Japonii znany jako Super Famicom. Żeby to kupić, trzeba było pokazać, że ma się subskrypcję Nintendo Online. Bez tego, ups, podarłem pudełko, ale jestem dzban. Bez tego jest zakaz po prostu kupienia tego. No i tak, w pudełku jest kabel do ładowania, jak nie mam, i sam kontroler. On jest bezprzewodowy, także ma kształt tego kontrolera z Super Nintendo, ale no w praktyce jest wygodniejszy, bo nie trzeba mieć kabla, nie? Także na pewno będę grał w jakieś klasyczne gry na moim Switchu właśnie przy pomocy tego klasycznego kontrolera. Czy to jest wszystko, co ja kupiłem w Nintendo? Chyba tak, chyba już po prostu miałem mało miejsca w bagażu i nie chciałem się jakoś tutaj rozwodzić.
Nie, nie, zapodziało mi się gdzieś w reklamówce jeszcze coś takiego. To jest w pudełeczku od klasycznych gier, w tym przypadku Super Mario Bros. 3. Zestaw naklejek. Właśnie z przedmiotami, postaciami z gier na Super Nintendo.
Te rzeczy kosztowały mnie łącznie jakieś, nie wiem, 140-150 zł, więc w sumie jak na rzeczy Nintendo, w tym kontroler bezprzewodowy, klasyczny, spoko. Jestem zadowolony. Kolejna rzecz, która była dla mnie ważna podczas tego wyjazdu, sklep Evangelion. Jak ktoś nie wie, co to jest, to jest takie klasyczne japońskie anime. Dla mnie bardzo ważne osobiście, bardzo na mnie wpłynęło, bardzo je lubię. I odwiedzić, słuchajcie, oficjalny sklep Evangeliona w Tokio, to było moje marzenie. Zaraz wam pokażę, co w nim kupiłem, a kupiłem, no, troszkę rzeczy.
To jest figurka z Ewangeliona. Te foldery, słuchajcie, na dokumenty też sobie kupiłem z Shinjim. Taki notes, wygląda jak oficjalne dokumenty NERV, to jest ta instytucja, która w właśnie Ewangelionie odpowiada za konstrukcję Ewangelionów, czyli tych robotów wielkich. Dostałem naklejkę z Ayanami Rei, gratis. I kupiłem koszulki, słuchajcie. To pokażę na dużej kamerze, która ma gorszą jakość, ale będzie może tak wygodniej zobaczyć. Te koszulki kosztowały w przeliczeniu na polskie pieniądze 50 zł. Mają bardzo fajny napis w katakanie. Evangelion, po prostu po japońsku i głowa Ewa Shogoki, czyli Ewangeliona 01. Mój rozmiar będzie git, nawet trochę luźna, XL udało mi się znaleźć, także fajnie. I kupiłem też drugą taką samą, tylko w kolorze czarnym, z białymi napisami. A tutaj będziemy robić, słuchajcie, unboxing, jaką trafiłem figurkę z Ewangeliona. To pudełko, dobra, pudełko i tak się zgniotło, więc możemy je w sumie tak spisać na straty. Chociaż też są ładne takie te pudełeczka, bardzo powiedziałbym estetyczne, nie? Taka trochę inna jest estetyka w Japonii, bym powiedział, produktów. Ale zarżnąłem to pudełko, no trudno, już taki ten bagaż był upchnięty, że się trzymał na słowo honoru, ale nie eksplodował podczas podróży. Ty, nie wierzę, że trafiłem go. Ty, Gendo Ikari. Wolałbym Shinjiego, albo Rei, albo w sumie kogokolwiek. No dobra, mamy Gendo. Nie ma instrukcji, trzeba sobie poradzić, słuchajcie, na logikę. Czyli tak, domyślam się, że krzesło, no to na nim on siedzi jakby, tak? Tutaj ma jakąś podstawkę taką, dajmy na to. Tak, tutaj ma swoją konsolę, swój terminal, w którym tam patrzy w komputer, czy anioły atakują Tokio 3. Tutaj ma swój, a no właśnie, takie plecki, żeby było widać, że to jest Instytut Zele. I tutaj sobie siedzi przy komputerze. Bach, bach, bach. Elegancko. Gendo Ikari. No fajne figureczki. Takie coś kosztuje tam ile? 20, no 30 zł w przeliczeniu. Więc to nie jest duży wydatek, a fajna pamiątka ewangelionowa. Ale najbardziej jestem zadowolony chyba z tego, bo to jest, słuchajcie, futerał na okulary z Ewangeliona. A ja, no jak widać, jestem okularnikiem, także uwaga, wielki unboxing. Jak widzicie, wszystko w Japonii jest pakowane w jeden plastik, potem w drugi plastik, <laughs> jeszcze często w środku jest trzeci plastik i wszystko zaklejone plastikowymi taśmami. Taki zwyczaj po prostu u nich. Tym się pokazuje szacunek do klienta, że po prostu produkt jest zapakowany jak najbardziej bezpiecznie, jak najbardziej tak estetycznie i tak dalej. No, ekologia jest wtedy na drugim miejscu. O, ty, tutaj mam taką oficjalną licencję, że to jest oficjalny właśnie merch Evangelion. Ciekawe, czy moje okulary jakby zmieszczą się do tego. Tak, dobra, pasują. I tutaj jest napisane Evangelion Test Type 01 Pilot Ikari Shinji Ewa 1 Nerv. Także takie pudełko na okulary. Bardzo dobrej jakości, bardzo grube. Takiego czegoś nie widziałem jeszcze, jeśli chodzi o pudełka na okulary. Wow. Będę na pewno używał i na co dzień będzie mi przypominać, słuchajcie, a przyciąłem sobie palucha. Będzie mi przypominać o tym fajnym wyjeździe. Czy to są całe moje zakupy z Japonii? Czekajcie. Pikachu kucharz, Pikachu Yokohama, Pikachu pociąg, Pikachu Kabuki, I Ogerpon. 5 maskotek, tak. No to jest wszystko, tylko jeszcze tak, komiks Dragon Ball, pierwszy tom, pamiętny. Pamiętam, jak za dzieciaka pożyczałem tę mangę właśnie od kolegi. Pozdrawiam Cię, Piotrek, jak to oglądasz jakimś cudem. I w sumie teraz fakt, że kupiłem sobie własny po japońsku. No po japońsku i tak za bardzo tego nie poczytam, ale na półce będzie ładnie wyglądało. Jest dla mnie to taki trochę nostalgiczny ten fakt. Tutaj nie patrzcie na cenę, bo naprawdę kupić w takiej cenie te boostery Pokémon 151 to graniczyło z cudem. Udało mi się kupić ich chyba 4 w takiej cenie, bo wszędzie, gdzie sprzedawali w miarę korzystnej cenie, nawet powiedziałbym bardzo korzystnej jak na polskie cenie, to był limit na osobę. Albo jeden na osobę, albo trzy na osobę, a potem już w ogóle nie było nigdzie, więc w Japonii mają taki trochę problem niektóre sklepy wizerunkowy. Czy sprzedawać produkt po oficjalnej sugerowanej cenie, jeśli go brakuje, czy podbić cenę. W Japonii bardzo krzywo na to patrzą, na takie podnoszenie cen, więc albo wtedy sklep daje niską cenę, bliską oficjalnej, ale po prostu limituje do jednego na osobę lub do trzech na osobę boosterów, albo wystawiają półkę, która należy jakby do kogoś innego, ale jest wydzierżawiona i wtedy w tej półce ktoś inny wystawił za wyższą cenę, to nie my, to nie my, to ktoś inny, komu wydzierżawiliśmy półkę i to on sprzedaje za wyższą cenę, a my tylko pośredniczymy. No i wtedy ratują swój wizerunek i mogą sprzedawać karty kilka razy drożej niż na przykład oficjalna cena, jeśli danych kart brakuje na rynku, a jest bardzo duże zainteresowanie. Oprócz tego kupiłem sobie kilka boosterków z na przykład Cardfight Vanguard. Oglądałem to anime, też taka karcianka. Yu-Gi-Oh! Sobie kupiłem, słuchajcie, japońskie. Także zróbmy sobie unboxing tych japońskich kart. Po jednym może boosterze, a po jednym sobie zostawię gdzieś tam na pamiątkę nieotwarte. Kurczę, jeszcze miałem gdzieś jeden z Nier Automata, ale nie wiem gdzie, <laughs> więc na razie nie będzie w tym odcinku. Ale znalazłem parę innych drobiazgów, które kupiłem w Pokémon Center. To są koperty na pieniądze. W Japonii jak dajesz komuś pieniądze, jako prezent na przykład, no nie dajesz mu ich do ręki. W Polsce też w sumie nie, a pieniądze są częstym prezentem w Japonii, więc je daje się w takiej kopercie papierowej, żeby nie było widać ile i tak dalej, nie? Notesiki, słuchajcie, pokemonowe, bardzo fajna rzecz, z Dragonite'em. I herbata. To jest herbata z Sprigatito Earl Grey. Earl Grey, słuchajcie, Sprigatitowy. Tak to wygląda w środku. O, już otworzyłem, bo chciałem się napić, ale to jest w proszku. To jest w proszku, także będę musiał wziąć ten taki do zaparzania herbaty, wiecie, specjalny dzbanek i wtedy stestować, czy jest dobra. Teraz tylko powącham. Jak dam radę to otworzyć, ty, bo to potężną mocą jest zapieczętowane. Na pewno musi być jakiś trik. W Japonii zawsze jest jakiś trik na otwieranie, ale chyba jestem za głupi na to i trzeba po prostu użyć nożyczek. Nie, to są torebki, słuchajcie. Ja! Lupicja. O, ale dobrze pachnie. Z prawdziwymi kawałkami tutaj, słuchajcie, suszonych kwiatów i tak dalej, no ale super. O, to jest taki mini prezencik, powiedzmy. Japończycy lubią dawać na prezent na przykład jeden owoc, tylko taki bardzo ładny, bez skazy i tak dalej i to odpowiednio też dużo kosztuje. Wydaje mi się, że taka herbata też mogłaby być fajnym prezencikiem w japońskiej kulturze, bo Tu są dosłownie 3 torebki tej herbaty, ale jest naprawdę taka jak ręcznie robiona, nie? Nie wiem, czy naprawdę jest ręcznie robiona, ale takie sprawia chociaż wrażenie i to pudełeczko metalowe jest prześliczne. Aha, no i otwórzmy sobie te karty, słuchajcie, co miałem otworzyć. To jest Yu-Gi-Oh! Jakiś jeden z nowszych setów Yugiego. Ja swego czasu jako dziecko w ogóle oglądałem Yu-Gi-Oh! W telewizji na TV4, a potem już ileś lat później grałem też w karty Yu-Gi-Oh! Na turniejach, także coś tam, coś tam ogarniałem z tego tematu. To jest karta pułapka, jak mniemam. Tutaj jakiś potwór. Aha, 1900 ataku, 1000 defa. Nie wiem, czy tak zmienił się wygląd kart Yugiego. To jakaś pułapka. Czy po prostu w Japonii mają inny design niż w Europie? Nie wiem. Nie, te są bardziej takie klasyczne. Czyli to musiał być jakiś nowy design, słuchajcie, nazywa się Rush Duel. Nowy sposób pojedynków. To jest karta Synchro, karta potwora, światła. Ty, jakaś Exodia. <laughs> Exodia ma swoją kartę pułapkę teraz, fajnie. Uuu, te czarne karty, już nie pamiętam, jak one się nazywały. Karta magiczna. Spoko. Fajnie otworzyć Yu-Gi-Oh! I to japoński po tylu latach. A tutaj Card Fight Vanguard. I jakbyście się dowiedzieli, ile kosztują takie boosterki w Japonii, to byście się śmiali. Dobra, powiem wam, 2 zł 50 groszy. Masakra, co? Jak tam dużo bardziej przystępne jest kupowanie gier. Na przykład używane Pokemony na Nintendo Switcha kosztują z pudełkiem 120 zł, bez pudełka 80 sam cartridge. Także zbieranie różnych rzeczy, granie w różne rzeczy, no jest po prostu dużo łatwiejsze, dużo tańsze w Japonii, zwłaszcza że oni też więcej zarabiają, nie? Także to były karty Card Fight Vanguard, a teraz karty też Card Fight Vanguard, tylko z innego setu. To jest takie anime, które moim zdaniem troszkę naśladowało anime Yu-Gi-Oh!, bo też jest po prostu o kartach. No i też wyszło wraz z karcianką, tak samo jak Yugi. I tu też są potworki właśnie. Nie wiem, czy to był dobry drop, czy nie, ale w sumie <laughs> jak za 2,50 za paczkę, no to nie jest to wielki problem otworzyć różne karty japońskie. Fajne. Wow. Także to jest mój haul zakupowy z Japonii. Nie wiem, czy to dużo, czy to mało rzeczy jak na taki wyjazd, ale takie rzeczy kupiłem dla siebie, bo dla innych to tam wiadomo, teraz będę im rozsyłał i trochę to potrwa. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że podobały Wam się w ogóle filmy z Japonii. Widzimy się niedługo na kolejnych materiałach i trzymajcie się. Na razie. Cześć.